Panie Marszałku, Wysoka Izbo, po pierwsze wniosek o przerwę dla pana, żeby pan nie eskalował konfliktu w tej Izbie, tylko rozwiązujmy problemy. Jest 16 tysięcy zakażeń na COVID. Jest problem na ulicach, to co się dzieje w Sejmie. Widzicie, jakie są protesty. Polityka jest od tego, żeby rozwiązywać problemy. Straż Marszałkowska jest od tego, żeby pilnować Sejmu, a nie posłów. Jest jedno rozwiązanie: nie publikować wyroku, rozpisać referendum, wpisać wynik referendum do konstytucji. I do tego wzywam. To jest jasne i logiczne rozwiązanie. I ja mam prawo je też powiedzieć. Mamy prawo powiedzieć, bo jest stan nadzwyczajny, jest wyższa konieczność. Jest, tak, konstytucja, bo jest wyższa konieczność. Jest stan wyższej konieczności i trzeba ratować Polskę.
Bardzo dziękuję.